Hej, witam was w mojej nowej serii z Minecrafta Survival Single Player. Jak wiecie, zapowiadałem w audiologu, że między serią tą z Nikosem, a tak mniej więcej na przełomie maja i czerwca będzie seria z Minecrafta. No i dotrzymałem obietnicy. Postanowiłem, że będzie to zwykła seria survival. Nie wiem w tej chwili jeszcze, jak ona się będzie nazywała. Nie jestem zbyt twórczy, więc nie będzie to żadnej oryginalnej nazwy. Jak wiecie, na YouTubie są serie jakieś tam minecraftowe przygody, kwadrat, dzienniki survivalu i tak dalej. No, nie wiem, być może ta seria będzie nazywała się podobnie, aczkolwiek będę się starał, aby ta nazwa tej serii była jakaś taka bardziej oryginalna. Ale nie obiecuję, że tak będzie. No okej, jesteśmy w polu generatora świata. Nazwijmy sobie świat nowy świat survival. No okej. Game mode oczywiście survival, mode option, wioski niech się generują. No, domyślny typ świata, bo nienawidzę bonusowej skrzyni, więc ją wyłączamy. Allow cheat też wyłączamy, nasz kody. I to w zasadzie wszystko. Create new world i zacznijmy naszą przygodę. Mam nadzieję, że tylko, że nie będzie to jakiś, znowu nie wywali mnie koło dżungli, bo w Minecrafcie ostatnio od update'u z dżunglami zawsze wywala ludzi w dżunglach. No tym razem nie jest to żadna dżungla. Okej, jest trochę przycina nam ten Minecraft, ale nie jest najgorzej. Zetnijmy sobie drzewo. I pomówmy trochę o tej serii. W sumie seria będzie to czysty survival. Mam mody, jak widzicie, jeżeli chodzi o mody, to mam dwa mody, na których bym chciał grać. Jest to Optifine oraz tutaj Ray Minimap. No w sumie Optifine daje nam, poza tym, że daje teoretycznie więcej FPS-ów, daje nam możliwość właśnie duszenia control, czyli zrobienia zoomu, a Ray Minimap daje możliwość robienia znaczników, których i tak bym nie używał, oraz właśnie tej minimapki. Cóż, mam nadzieję, że nie będziecie obrażeni za to, że używam tych modów, a jeżeli chcecie, żebym nie używał modów, to też to piszcie w komentarzach. I kolejna sprawa to jest texture pack. Ja gram na teksturach Copteriacraft, wersja 3.0, które bardzo, bardzo lubię. Jeżeli chcecie, żebym grał na domyślnych teksturach, to powiedzcie, to spełnię waszą prośbę, bo wiem, że nie każdemu te teksturki się jednak muszą podobać. Ok.
Na początek mamy już trochę drewna, zróbmy sobie tylko kilof, ponieważ moim zdaniem bez sensu jest robienie wielu drewnianych itemów, jeżeli wystarczy tylko zrobić kilof, żeby nazbierać kamienia, no i w rezultacie zrobić sobie te lepsze itemki. Okej. Chciałem w sumie zrobić, powiem wam szczerze, chciałem zrobić serię z Skyblocka, w sumie nie z serwera, tylko seria polegająca na przetrwaniu na tych mapkach, latających biomach. To jest dokładnie to z pluginu Skylands Plus, ale niestety tam spawn był ustawiony, grałem na serwerze, na którym spawn był ustawiony naprawdę w nieciekawym miejscu w powietrzu i zawsze gdy spadałem, musiałem się zabijać. No, w sensie, że jeżeli raz zginąłem, to spadałem do tej przepaści i ginąłem. Tak więc irytowało mnie to trochę i uznałem, że jednak taki czysty, oldschoolowy survival będzie lepszym wyjściem. Okej. Teraz tak, wyjdziemy sobie z tej nory. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, kiedy będzie się ukazywała ta seria, bo to też jest przecież ważne. Seria, która oczywiście jeszcze na razie nie ma nazwy, będzie ukazywała się w środy, ponieważ normalnie ukazuje się przeważnie w poniedziałki i piątki ukazuje się seria Minecraft Pluginy. Mówię przeważnie, może niektórzy wyczaili, że tak się ukazuje, może nie. Ale ci, co wyczaili, to wiedzą, że tak mniej więcej się ukazuje, ale to czasami się ukaże, czasami nie, ta seria Minecraft Pluginy, bo raz nie mam czas, żeby nagrać, raz nie mam. Czasami coś muszę załatwić i tak to wychodzi. Natomiast w środę... O, wilczek! Ale słodki. Kurde, nie mam kości na razie. Natomiast właśnie zrobię to w środku tygodnia, będzie raz w tygodniu póki co będzie ta seria survivalowa. Myślę, że wam się spodoba. Będziemy sobie tutaj grali na survivalu, żebyście po prostu nie mieli za dużo tych filmów. 3 filmy w tygodniu myślę w zupełności starczą i dla mnie, i dla was do oglądania. Dla was do oglądania, a dla mnie po prostu do nagrywania. Okej, przyczajka i atak na świnię. Mamy jedzonko. Właśnie, mamy jedzonko. To jest bardzo ważna sprawa, bo jeżeli zdobędziemy węgiel, to sobie przepalimy to wszystko i nie będziemy musieli głodować. Wilki. No cóż, wilki, w sumie jeżeli są wilki, to może powinny być owce, które by na to wszystko polowały. Nie będę zbierał żadnych śmieci tutaj, typu trzcina i tak dalej, bo to przecież można sobie znaleźć bez żadnych problemów. A potem to tylko, kiedy się szuka miejscówki na dom, to po prostu tylko utrudnia. Utrudnia i zajmuje miejsce w EQ. Tak. <clears throat> Mamy drewno. Tego drewna w sumie też nie jest mało. I teraz przydałoby się znaleźć wełnę. Jak nic przydałoby się znaleźć wełnę, a i węgiel, bo węgiel na pochodnie, a wiadomo, dzięki temu zrobimy węglowi pochodnie, a dzięki wełnie zrobimy sobie... O, dokładnie, <laughs> mówisz masz, mówisz masz. Jeżeli jeszcze tak byłoby z diamentami, to byłoby po prostu super.
Czy mam 3 wełny? Dokładnie 3. Czyli jesteśmy już uratowani. Nie będziemy narażeni na łaskę i niełaskę mobów. Kurde, fuck, po co zrobiłem workbench? Skoro jeden już mam, no ale jestem czasem nieuważny. Okej. Łóżko bodajże robiło się w ten sposób. 3 kawałki drewna i 3 kawałki wełny. Mamy łóżko. Okej, okej. Tak jak mówiłem, węgiel. No nie wiem, czy go gdzieś znajdziemy, a jeżeli nie, to za jakiś czas zrobimy wyprawkę w jakiejś jaskinie, albo znajdziemy tu jakieś jaskinie, bo węgiel to naprawdę się przyda, to jest podstawa w Minecrafcie. Zresztą nie muszę wam chyba tego tłumaczyć. Przepalimy sobie zwierzątka z tego. O, no, żelazo. Bardzo fajnie. Żelazo jest, ale węgla nie ma. No cóż, myślę, że węgiel też znajdziemy. Żelazo. Żelazo się wydobędzie. To w sumie nawet duże to złoża. Mamy w ciągu minuty 6 kawałków żelaza. No start bardzo fajny na tym świecie. Zrobimy, myślę, z tego żelaza sobie jakiś armor albo coś podobnego. Można też pokręcić się w tej okolicy, ale tam jest owiec. Po prostu, żeby zdobyć sobie jakieś kości i ewentualnie potem te owce, Boże, o, znów żelazo. Żeby sobie ewentualnie potem te wilki jakoś udomowić. Ale tu jest żelazny raj po prostu. I w tych jaskiniach, wiecie co, teraz mam pomysł, bo w tych jaskiniach, co znaleźliśmy obecnie... What the fuck? Co ty tu, gościu, robisz? No następny. Cholernik. Poszł won masz karo jednak. Jeszcze tego mi się brakowało. No, do cholery. No, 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 no. What the hell? Fuck, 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 nie. A, Boże. Świetnie. A gdzie to było? Tam, na tę stronę. No tak, pierwszy odcinek i pierwszy dead. Nienawidzę czegoś takiego, po prostu chamstwo w państwie na maksa. Tam powinna być ta jaskinia. No tak jak mówiłem, Ray Minimap. O, jest węgiel, patrzcie. Patrzcie, ile tu jest węgla. Po co ja się tam zapuszczałem? Teraz te zombiaki pewnie mają moje itemy. O nie, jednak nie. Jej, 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 jej. Itemki są. Okej. Co, cwaniaku? Siekierą po ryju dostaniesz? Tak, tak, tak. Cwany jesteś, cwany jesteś. To mocno cwany, bo ciebie się zapalam potem. To jest jakiś spawner, no lol. Ile ich może wychodzić? No jak widzicie tutaj bez armoru się przeżyć nie da.
Oj, oj, oj. Uspokoiło się coś. A przynajmniej, wiecie co? Jest pozytywny aspekt tego, że zginąłem, bo mam przynajmniej pełen pasek głodu i pełno żelaza. Nice. Po prostu nice. W tych latających biomach, o których wam mówiłem, co chciałem nagrywać, też mi się nie podobało w sumie to, że te surowce były tak płytko pod tym, nad ziemią, a tak to normalnie, jak wiecie, survival, trzeba iść na określoną głębokość, zagłębić trochę w te jaskinie i dopiero wtedy będziemy mieć surowce, a nie, że sobie po 5 minutach na przykład, dzisiaj po 5, po 3 minutach się zagłębiłem w ziemię i już miałem redstone, miałem żelazo. What the fuck? Czemu nie było tego? Animacji, że go bije? No dobra, nie będę wnikał, czemu bo to nie było. Węgiel tu jest. Ale to się liczy. Żelazo. Z żelaza myślę sobie zrobimy mieczyk żelazny. Nie patrzę, co tam się dzieje. No to jest ryzykowne trochę. No idealnie. Idealna właśnie wysokość. Można to sięgnąć sobie tutaj ręką. I git majonez. Idziemy dalej. Nie wiem czasami, czy się nawet gdzieś tu w pobliżu nie osiedlimy. No bo w sumie założenia, jakie są założenia serii? Założenia serii są takie, że po prostu, no wiecie, survival, zbudujemy sobie domek, zbudujemy sobie jakieś farmy, różne mosty, wieże, nie wiem. Nie jestem zbyt twórczy, ale w każdym razie będę próbował coś zbudować. Ale właśnie tutaj, w tej okolicy jest dużo owiec. Co dla mnie jest dobrą wiadomością, bo ja bym w sumie chciał zbudować sobie domek w stylu Bauhaus, takim trochę modern, z wełny. Lubię takie domki, nie ukrywam, i chciałbym taki dom zbudować. Ale spadek FPS-ów. Straszny. Okej. Nie wiem, czemu spadło mi do 6, aż do 7 FPS-ów. Ale być może jest to oznaka, że żeby zakończyć już ten odcinek. W sumie, no właśnie, zapada noc. W następnym odcinku zajmiemy się wydobyciem tego węgla. Zajmiemy się również poszukiwaniem jakiejś miejscówki na dom. Być może osiedlimy się właśnie tutaj w pobliżu. Albo pójdziemy gdzieś dalej eksplorować świat. Tak więc, jeżeli ten odcinek Ci się podobał, nie zapomnij zostawić go łapką w górę, skomentować lub zasubskrybować mój kanał, jeśli oglądasz, napotkałeś moje filmy po raz pierwszy. Ja się z Wami żegnam. Owce również z Wami się żegnają. Tak więc na razie do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii.